Dzień dobry w środę. Coś chyba nie pasuje, no nie? Zdejmę tą czapkę, chociaż chciałem zacząć tradycyjnie z czapką, bo y, zawsze czapka w zimie, no to czemu by nie, ale dzisiaj <clears throat> postanowiłem nagrać w pokoju y, ten odcinek na dzisiaj. I słuchajcie, dostajemy, tak, wczoraj dostaliśmy starca Symeona i pytałem, co taki starzec sprzed dwóch tysięcy lat może, czego nas może nauczyć. A dzisiaj mamy kobietę sprzed dwóch tysięcy lat, Anna, prorokini Anna, która jest, mówiąc kolokwialnie, kumpelą Symeona. Razem y, byli w świątyni, służyli każdy na swój sposób. Y, czego nas może nauczyć taka starsza pani sprzed dwóch tysięcy lat? Pierwsza rzecz, taka bardzo trudna i bardzo niepopularna w dzisiejszych czasach. Podzielę się takim krótkim moim doświadczeniem przez dwa ostatnie dni, dni to duże słowo, ale przez dwa ostatnie, w ciągu ostatnich dwóch dni przez kilka godzin dziennie prowadziłem takie mini skupienie dla scholastyków bonifratrów. Pierwszy raz w ogóle miałem z nimi styczność, bardzo ciekawy zakon, słuchajcie. I dzieliłem się tym, co znam najlepiej, co potrafię robić, czyli duchowością ignacjańską, dając im narzędzia, które dał nam Ignacy. I to kolejne moje doświadczenie z osobami duchownymi. My, duchowni, zakonnicy, tak samo jak wszyscy inni zmie- zmierzamy, zmagamy się, nie zmierzamy, zmagamy się z modlitwą, z, z tym, że ta modlitwa jest dla nas trudna. I tak jak w życiu tak zwanym świeckim, tak w życiu zakonnym, czy w byciu księdzem, wszyscy, może wszyscy to przesadzam, to duży kwantyfikator, ale wielu z nas, bardzo wielu z nas ucieka w aktywizm, w robienie różnych rzeczy, dobrych rzeczy, pobożnych rzeczy dla innych, dla Pana Jezusa, ale bardzo często brakuje nam czasu i to brakuje nam to w dużym cudzysłowie czasu na modlitwę, na spotkanie z Panem. Anna jest taką osobą, która jest opisana jako człowiek, który się dużo modlił, jako kobieta, która miała czas na to, żeby słuchać Pana, żeby być w Jego sprawach. I to jest pierwsza rzecz, która, y, y, której może nas nauczyć Anna, to znaczy być takim człowiekiem, który będzie nas motywował do tego, żebyśmy jednak znajdywali czas na to, żeby być z Panem. To wcale nie jest takie oczywiste dla wszystkich chrześcijan, żebyśmy ten czas znajdowali. A po drugie, tam jest taki zwrot, poczekajcie sobie, przeczytam, żebym czegoś nie pokręcił.
Nie rozstawała się ze świątynią. Tu nie chodzi o to, żebyśmy ze świątyni nie wychodzili, ale chodzi o to, żebyśmy... Bo co to jest świątynia? To jest miejsce, w którym mieszka chwała Boża, czyli żebyśmy się z tym, z tą obecnością, chwałą Bożą nigdy nie rozstawali. I chodzi o to, żebyśmy nie tylko znajdowali czas, czyli nie wiem, każdy ma jakieś swoje poczucie czasu, czyli nie wiem, pół godziny, piętnaście minut, dziesięć minut, ale bardzo konkretny czas, który poświęcam, w cudzysłowie znowu, dla Pana Jezusa w ciągu dnia, ale też być w tej chwale Bożej, w tej obecności Pana Boga cały czas, to znaczy, że żyję w ten sposób i o tym sobie rozmawialiśmy też z chłopakami. To są ludzie, którzy pracują w szpitalach, w hospicjach, zajmują się generalnie pracą z pacjentami, a więc bardzo ciężko pracują w bardzo trudnych warunkach i bardzo dużo, bo wchodzą w normalne dyżury, takie jak mają pielęgniarki i pielęgniarze. A więc nie ma tego czasu tak, żeby sobie, nie wiem, jak benedyktyni wykroić sześć godzin na modlitwę codziennie, tak? Ale chodzi o to, żeby właśnie w tym, co robię, w tym, kim jestem, w tym, jak przeżywam swoje życie, cały czas żyć w świątyni, to znaczy w obecności Pana Boga. I to nie chodzi o to, że bujam w obłokach, a tutaj mi pacjent umiera. Bujam w obłokach, a tutaj trzeba panią nakarmić, ale ja teraz bujam w obłokach. Nie. Nic z tych rzeczy. Karmię, przewijam, robię to wszystko, co trzeba. Yy, nie wiem, pracuję w Biedronce, jestem szefem w pracy, jestem księdzem i cały czas żyję w obecności tutaj, w moim myśle i w moim sercu, w obecności Pana Boga. To jest jedna rzecz, której może nas nauczyć Anna, a druga rzecz to jest taka fajna sprawa. Tam jest powiedziane, że właśnie w tym momencie, kiedy Maryja z Józefem wnosili dzieciątko Jezus do świątyni, Anna przyszła. Wyczuła ten moment. To był ten moment. I może warto dzisiaj po pierwsze pytać siebie, czy potrafię widzieć te momenty, w których znajduję się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. A po drugie, czy jestem człowiekiem, i to jest myślę ważniejsze i bardziej edukacyjne dla nas, że tak powiem, żeby być takim człowiekiem, który cały czas żyje świadomie, to znaczy wyłapuje chwilę i moment, tu i teraz żyję, w tym momencie się dzieje moje życie, w tym momencie mogę spotkać Jezusa, w tym momencie mogę spotkać Mesjasza. W tym momencie, to znaczy wtedy, kiedy jestem w pracy, wtedy, kiedy jestem z rodziną, wtedy, kiedy siedzę w swoim domu, wtedy, kiedy mam czas na relaks, wtedy, kiedy jadę na rower, wtedy, kiedy idę do Biedronki na zakupy, słońce zachodzi nagle. Czyli robię te wszystkie rzeczy, które są moją codziennością, ale robię je uważnie, bo chcę rzeczywiście nie przegapić tego momentu, w którym mogę spotkać Pana Jezusa. Czyli dwie rzeczy nas uczy starsza pani sprzed dwóch tysięcy lat.
To jest życie w świątyni, czyli życie w obecności Pana Boga non-stop. I druga rzecz, życie w uważności. Tu i teraz dzieje się moje życie, tu i teraz mogę spotkać Mesjasza lub, uwaga, tu i teraz mogę go przegapić, bo będę człowiekiem, który właśnie nie żyje w uważności, nie żyje w tym, co jest świątynią Pana. I to jest właśnie chrześcijańska modlitwa. Chrześcijańska modlitwa to nie jest tylko i wyłącznie paciorek. Yy, przepraszam tych, którzy odmawiają pacierz, ja się go nie czepiam, ale bardzo często redukujemy w chrześcijaństwie modlitwę jako właśnie do pewnego, do pewnej czynności, tak jak w innych rega-, w religiach. Tymczasem w chrześcijaństwie chodzi o coś innego, chodzi o relacje. W relacji się jest cały czas, o relacji się myśli, o człowieku, o drugiej osobie, w tym wypadku o Panu Bogu, w którym, z którym chcę być w więzi, w relacji. Jestem cały czas w swojej głowie, w swoim sercu, w swoich myślach, w swoich pragnieniach, we wszystkim, co jest moim życiem. I wtedy rzeczywiście jestem tak jak Anna w sprawach świątyni non-stop. I wtedy jestem człowiekiem, który jak Anna potrafi być w danym momencie świadomy tego, że właśnie tu i teraz spotykam Mesjasza. A więc po Symeonie przychodzi nam Anna i też znowu proszę, tak jak wczoraj, nie chciejmy jej, że tak powiem, w lekturze naszego pisma przewinąć, powiedzieć, że w sumie to jakieś tam starożytne wydarzenie niewiele wnosi do mojego życia. Wnosi bardzo dużo, pod warunkiem, że rzeczywiście chcę z niej czerpać inspirację. Ale uwaga, nie chodzi o to, żeby ją naśladować, bo ona miała swój czas i swoje miejsce. My jesteśmy w innym kontekście, ale chodzi o to, żeby zainspirować się nią do tego, żeby znaleźć swój styl bycia w świątyni, w sprawach świątyni cały czas i bycia uważnym tu i teraz. Yy, uwaga! Jeśli zdarza ci się zgrzeszyć, jeśli zdarza ci się żyć w słabości, to to nie przekreśla tej zdolności. To jest bardzo ważne, żebyśmy nauczyli się też tak patrzeć, że Pan Bóg jest cały czas w naszym życiu obecny i że kiedy upadniemy, to On nagle się nie wyprowadza z naszego życia, ale jest kimś, kto cały czas jest obecny. W związku z tym my tak naprawdę niczego nie tworzymy, tylko się podłączamy, podłą-, podłączamy pod to, co jest, czyli jest Jego obecność, ja się w to wszczepiam i zaczynam z tego korzystać. Trudne? Troszeczkę trudne, a troszeczkę nietrudne. Chodzi o to, żeby się nauczyć. To jest pewien nawyk, którego się uczymy. To jest tak jak zobaczcie, nie wiem, poznajemy kogoś, z kim mamy potem relację. Był taki czas, w którym go nie było i w ogóle sobie nie wyobrażaliśmy, że można inaczej, że można z jakimś tam człowiekiem, którego nie znamy, właśnie mieć jakąś relację. Potem był etap, w którym ta obecność tego kogoś burzyła pewien nasz porządek.
Ale ta, to burzenie nie jest niczym złym, a potem jakby ta osoba staje się, mówiąc brzydko, stałą częścią naszego życia. I tak samo jest z naszą modlitwą. Na początku w ogóle sobie tego nie wyobrażamy, potem to burzy jakoś nasz porządek, a potem staje się to naszą częścią, częścią naszego życia. I tak jak w relacjach z ludźmi, yy, przychodzi znużenie, przychodzą różne etapy, zmęczenie, czasem rozgoryczenie, czasem wkurzenie. Tak samo jest z naszą modlitwą. Przychodzi moment, w którym jest super, mamy motylki w brzuchu, yy, potem przychodzi lenistwo, zmęczenie, znużenie, chęć zostawienia, ale właśnie na tym polega prawdziwa relacja, że zawalczam o to i chcę w tym być. Uczmy się od tej starszej pani sprzed dwóch tysięcy lat tych dwóch rzeczy. One są bardzo ważne i cenne dla naszego życia i dla naszego chrześcijaństwa. Dobrej środy Wam życzę. Do widzenia.